Bon appétit.
Merci.
Merci.
Je voulais vous remercier tous les deux d'avoir pris soin d'Alexandre comme ça pendant mon absence. Sans vous,
Il n'y a rien à remercier. On l'aime comme notre fils, ce petit. Chez nous, c'est chez lui. On vous le doit tant, docteur. Sans vous, la méningite aurait tué notre grand.
On n'est pas là pour vous juger, Pierre. D'autres l'ont déjà fait. Nous, on est là pour offrir un, un foyer à Alexandre. On est plus qu'une famille d'accueil, on est sa famille. Allez, mangez.
je suis fier de toi.
Ouais, y a pas de quoi être fier, attends. Ça va, papa, je vends des clous et des vis, hein. C'est pas comme si j'avais fait euh, médecin comme toi ou ingénieur comme Patrick.
Non, non, tu travailles et moi je te trouve formidable.
Et formidable de quoi? Tu me connais pas? Tu sais quoi de moi? Pardon.
Alexandre.
To mógłby być świetny kryminał o niewinnym człowieku, który wychodzi z więzienia po piętnastu latach niesłusznie odbytej kary. O człowieku, który pragnie odnaleźć mordercę, który wrobił go w ohydną zbrodnię. Niestety w zamian dostajemy jakąś taką dłużącą się i zupełnie niestrawną opowieść. Jedyne, co podobało mi się w tym filmie, to końcowe rozwiązanie zagadki, ale niestety, aby dotrwać do tego momentu, trzeba przez półtora godziny wykazywać się ogromną cierpliwością i odpornością na nudę lejącą się z ekranu. Trzeba też mieć wielką determinację. Bez niej lepiej nie siadać przed ekranem, aby obejrzeć ten film.